Siemano wszystkim, ja jestem Kacper, a to mój kolejny odcinek. W ostatnim odcinku był ten mocny hałas, taki tytuł tego odcinka jest. I jeśli nie zauważyliście, co wywoływało ten hałas, to to byli leśnicy. Tak, leśnicy. A myślałem z moim tatą, że to akurat tam koło tego był taki stary budynek i go niszczyli. No ale to byli leśnicy. Dobra, przejdźmy do dzisiejszego odcinka. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam unboxing mojej gry, którą zamówiłem na Allegro. Przyszła w takim oto niebieskim pudełku. Gra pod tytułem Medal of Honor. Trzy części, zaraz Wam powiem. Czekajcie, ja ją otworzę. Opa. Nie będę całego pudełka otwierał, bo nie ma sensu. Wystarczy, że wyciągnę grę. Opa. No. Gra wygląda tak. War Chest, Medal of Honor Allied Assault War Chest. Tutaj są wszystkie dane, wszystkie informacje. Tu jest napisane, to nie gra, to zaciąg. Gameplaya 2015. O. Jak widzicie, tu jest część taka. Tu jest jeszcze jakaś inna. Tutaj jest instrukcja. Instrukcja, instrukcja. Są kody aktywacyjne do każdej z pojedynczych gier. Tutaj jest, jak to się nazywa? Pokazanie nowej gry, która się niedługo pojawi. Medal of Honor Wojna na Pacyfiku. Wiek, EA Games, GameSpeed, instrukcja i tu jest Medal of Honor, ta pierwsza część. Ta część pozwala uruchomić obie te dwie części. Jeśli nie macie tej części zainstalowanej, to nie możecie zainstalować i zagrać w tą część. Ta część jest największa, ponieważ ma dwie płyty. Na dwie płyty idzie. Disk 1, disk 2. Czyli płyta pierwsza, płyta druga. Co do pudełka, jest bardzo, no, całkiem niezłe, grube jest. Łatwo się otwiera i zamyka. Wszystkie dane są. Dysk 3,2 GB, 3,2 GB jest potrzebne. 128 RAMu. No całkiem, całkiem niezłe.
Grałem w tą pierwszą część, w tą, gdzie był akurat D-Day, operacja D-Day. Całkiem niezła była, a jeszcze w te dwie drugie części jeszcze nie grałem. Tu są opis tej gry, prowadź walkę, coś tam, coś tam. Medal of Honor. Dwa wspaniałe dodatki zawiera. No tutaj jest wygląd poszczególnych, jakby były zestawy. No i można powiedzieć, że to wszystko na dzisiaj z unboxingu naszej wspaniałej gry. Do zobaczenia w następnym odcinku.